Husaria przez lata była symbolem zwycięstwa. Jej szarże rozstrzygały losy bitew, ale nawet najpotężniejsza legenda w końcu musiała upaść.
Na przełomie się zwieczeli i szpiczki wieku zmieniła się wojna, pojawiła się nowoczesna piechota.
Artyleria i broń palna pola bitew przestały sprzyjać kawalerii. Koszty i liczebność.
Husaria,
Była droga w utrzymaniu, elitarne uzbrojenie, konie i szkolenie sprawiały, że było jej coraz mniej, państwo nie było w stanie utrzymać dawnych standardów.
nie koniec odwagi.
Husaria nie przegrała. Dlatego, że była słaba, przegrała. Bo świat się zmienił, wojna stała się masowa, brutalna i oparta na ogniu, a nie na honorze i szarży. Zakończenie. Legenda husarii nie umarła na polu bitwy. Została zapisana w historii jako symbol epoki, która nigdy nie wróci.